Cześć, z tej strony Błażej, witam Was bardzo serdecznie na kanale Nerdownia T V. Przed Wami nowy film z F S A dziewiętnaście. Dzisiaj mam dla Was ciekawostkę. Otóż, jak sami wiecie, w, w farmingu występuje sporo glitchy, czyli na polski tłumacząc usterek. No i dzisiaj właśnie jedną z takich usterek chciałbym Wam zaprezentować. I już mówię Wam właśnie, o co chodzi. Wchodzimy sobie do sklepu i tutaj jak wypożyczacie lub kupujecie różnego rodzaju maszyny, to na dole właśnie tu w tym opisie, który tam wszystko Wam pokazuje, macie pokazane o właśnie tą prędkość maksymalną, z jaką maszyna jest w stanie pracować. No i okazuje się, że, tą pręd-, że, to, że ten limit, y, idzie w łatwy sposób obejść na niektórych maszynach i już Wam to pokazuję. Zaczniemy sobie właśnie od, y, kultywatora. Opuszczamy go no, no, w normalny sposób, zaczynamy pracę i jedziemy w pole. Jak widzicie, porusza się z tą prędkością właśnie sugerowaną tam, czyli piętnaście na godzinę, ale zobaczcie, teraz już jadę szybciej. I o co chodzi? Po prostu trzeba w-, y, bar-, bardzo szybko jakby złożyć i rozłożyć maszynę, czyli w przypadku pecetowców jest to przycisk X, trzeba go dwa razy szybko wcisnąć. No i właśnie wtedy wyskakuje ta, ten błąd i ciągnik jakby, no nie wiem, zapomina, że maszynę ma podczepioną, czy nie wiem, na jakiej to zasadzie działa. No tu niechcący jeszcze sąsiadowi pole zaorałem. Jak to się mówi, na biednego nie trafiło. I zobaczcie, teraz sobie kultywator podnoszę, opuszczam. Widzicie, już się to wyłączyło. Jadę teraz piętnaście na godzinę normalnie. Ale zobaczcie, znowu wciskam dwa razy X i już jedziemy szybciej. I tu idzie się nawet rozpędzić do maksymalnej prędkości ciągnika. Jeżeli na przykład dobre pole jest, odpowiednie nachylenie terenu, to można się bujnąć na maksa. No dobra, kultywator zaliczony. Teraz to ta sama akcja na siewniku. Czyli włączamy, opuszczamy. No i jedziemy teraz piętnaście na godzinę. Standardowo. I wciskamy dwa razy X i zobaczcie, i już jest dwadzieścia pięć, sześć, siedem. I się rozpędza. Także tak to wygląda. Nawrotka szybko w drugą stronę. O, jeszcze trochę mu tam zasiałem. Dobra, i lecimy. Tu już nie spowalniałem, żeby szybko objechać pole. I szybko do mety. Także fajna zabawa z tym, tym, z tym błędem. Dobra, siewnik zaliczony.
Dobra, trzeba to poskładać w czorty. Przeskakujemy sobie, właśnie pokaz-, pokażę Wam jeszcze na przykładzie sadzarki, która jest też w stanie nawozić jednocześnie, bo niestety, ale ta sztuczka nie działa na opryskiwacze. No szkoda, ale działa właśnie tylko na urządzenia, które pokażę Wam na filmie. Bo już sprawdziłem sobie, na co to jeszcze działa. Ale jak to mówią, lepszy rydz niż nic, chociaż na jakieś maszyny działa. No i widzicie, tu sobie obsiewamy ładnie, od razu nawiezione, trzydzieści na godzinę lecimy z tym. Pora teraz na kosiarkę. O matko, zanim to się porozkłada. Dobra, opuszczamy to dziadostwo. I czas start. I lecimy. Zobaczcie, docelowo kosiarka ma dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, ale już ją oszukaliśmy, dwa razy X. I lecimy trzydzieści osiem pod górkę. W sumie to się zdziwiłem, że ta kosiarka tak pod tą górę ciśnie, nawet, yy, bez tego, yy, przyspieszenia, bo dwadzieścia pięć na godzinę leci normalnie. Co tu jest ciężko pod tą górę osiągnąć, naprawdę. Ona wygląda niepozornie, ta górka, ale jest ciężka do pokonania. Jak ktoś to pole obrabiał, to wie o tym. No i teraz widzicie, lecimy w dół z maksymalną prędkością. Zaraz kolejny rządek zaliczony. Nawrotka, jeszcze rundkę zrobimy, bo fajna zabawa jest. I rura pod górkę. Co ciekawe, że to przy tej prędkości nie, nie niszczy nam, y, zbiorów. Po prostu tyle samo wszystkiego dostajemy. Nie jest tak, że to gdzieś znika, że jest poniszczone czy coś. Także jak tak będziecie sobie bawić się tym, to nie, nie bójcie się, nie stracicie nic. Nie będzie żadnej, żadnej szkody z tego. No i jeszcze raz na dół lecimy. Widzicie, znowu maksymalna prędkość. Pole obrobione na momencie. O, jeszcze jakieś achievementy wskakują przy okazji. No dobra, test kosiarki zaliczony. A teraz nadszedł te czas na test przetrząsacza. No i ja, żeby było śmieszniej, to specjalnie wziąłem sobie najszybszy ciągnik. Widzicie, d-, docelowo było dziewiętnaście na godzinę, a teraz lecimy trzydzieści cztery, pięć, sześć, siedem. Ładnie się rozpędza. Też tu pod tą górkę widzę daje rady. Po czterdzieści nawet przez chwilę było na godzinę. Także taka zabawa. Dobra, szybka nawrotka. Śmigamy na dół.
Zobaczcie, maksymalną prędkością można to zrobić. Śmiesznie to wygląda. Oj, się chyba nie wymierzę. O, udało się. Dobra, jeszcze raz. Pod górę. Nie zwracajcie uwagi na to, że tak trochę byle jak to jest robione. Po prostu tylko chciałem wam pokazać, że jest taka yy, niedoskonałość w grze. Że tak to nazwę. Można ją wykorzystać na swoje potrzeby. No i nawrotka, jeszcze coś tam się nie porobiło tak jak miało, nie wiem czemu. Chyba jest górka jakaś dziwna tu. Dobra, i rura na dół. Można by, kurde, ten, wyścigi na jedną czwartą mili z tego robić. Z przetrząsaczami, śmiesznie by to wyglądało. Dobra, mamy przetrząsacz zaliczony, a teraz jeszcze taki lifehack dla was. Jak widzicie, podłączamy sobie przetrząsacz do kosiarki. No i polecimy z dwoma maszynami naraz. Kosiara uruchomiona. Teraz jeszcze przetrząsacz. I ruszamy. Jak widzicie, można sobie dwie czynności naraz zrobić. A żeby było śmieszniej, to na dwóch maszynach naraz też idzie zas- zastosować ten, tą sztuczkę, oszukać obie maszyny. Trzeba po prostu przełączyć się między maszynami i to samo zrobić dwa razy szybko X dla każdej z maszyn i też to działa, jak widzicie. Tylko tu jest trochę wyższa ta góra już, no i kosiarka trochę ma, widzę, problem się podciągnąć tu. No ledwo, ledwo, ale dała radę. No i teraz z górki. Zobaczcie, pełna prędkość czterdzieści trzy na godzinę, skoszone, przetrząśnięte, mamy siano od razu. Także można się naprawdę fajnie pobawić. Jeszcze jedna rundka. O, drift. Farma drift. Do, do D K-a jeszcze daleko, ale śmiesznie to wyglądało. No i zaś pod tą górę. Tragiczną. Ciśniemy dwadzieścia osiem na godzinę, także nie ma źle. O, ale tu już się zaczyna umieranie powoli. Oj, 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 ciężko, ciężko. Dobra, nawrotka.
A właśnie, pamiętajcie jeszcze o tym, że chcąc się bawić w to, musicie mieć odpowiednio mocny ciągnik do kultywatorów czy siewników, ponieważ chodzi o to, żeby maszynę w ogóle z miejsca ruszyć i wtedy już rozpędzicie traktor. Ja próbowałem to na fiaciorze zrobić, niestety no ciapek to mało co kół nie zgubił, ale rekord prędkości pobił, jak na nim to testowałem, bo całe dwa na godzinę, także spoko. No jak widzicie, już lifehack zaliczony, teraz jeszcze zrobimy sobie speedruna na zgrabiarce, znowu na J C B. Najszybszy ciągnik w grze. O kurczę, coś mi się tu wyłączyło. Chyba za dużo razy wcisnąłem tego X-a, niechcący. Ale nic, ruszamy już dalej z tym grabieniem. No dalej składaj się, dobra, rura. Bo robota stygnie. O, ładnie pod górkę trzydzieści na godzinę ze zgrabiarką, trzydzieści trzy nawet. I nawrotka na szczycie. I lecimy na dół. I zobaczcie, znowu to samo, full speed z górki. Psiu. Ojeny, ale, <laughs> ale urwało, ale to było dobre. Prawie ciągnik obaliło. Dobra, jeszcze ciśniemy pod górkę. Zjedziemy sobie jeszcze raz, bo jest śmiesznie, śmiesznie. Dajesz, Bogdan, dajesz. Jeszcze kawałek, no. Dobra, jesteśmy na górze. Nawrotka. I rura. Szkoda jeszcze, że nitro nie ma. Gdzie tu są hamulce? I cyk, jeszcze jedna nawrotka. O matko, znowuż to samo. Dobra, ostatnia runda. Ciśniemy pod górę znowu. Jakoś się tam zawleczemy chyba. trzydzieści pięć na godzinę, nie ma tragedii. No ciągnij z cichu, ciągnij. Nawrotka. No i dobra, ostatnia prosta. A wy dajcie znać w komentarzach pod filmem, czy wiedzieliście o tej usterce, o tym błędzie, jak działa na konsolach, też dajcie znać. No i oczywiście będę wdzięczny za kliknięcie łapki pod filmem, jak i subskrypcji z dzwoneczkiem. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia.